Pan z wami.
I z duchem Twoim.
Słowa Ewangelii według świętego Łukasza.
Chwała Tobie, Panie.
Za czasów Heroda, króla Judei, żył pewien kapłan imieniem Zachariasz z oddziału Abiasza. Miał on żonę z rodu Aarona, a na imię jej było Elżbieta. Oboje byli sprawiedliwi wobec Boga i postępowali nienagannie według wszystkich przykazań i przepisów pańskich. Nie mieli jednak dziecka, ponieważ Elżbieta była niepłodna. Oboje zaś byli już posunięci w latach. Kiedy Zachariasz w wyznaczonej dla swego oddziału kolei pełnił służbę kapłańską przed Bogiem, jemu zgodnie ze zwyczajem kapłańskim przypadł los, żeby wejść do przybytku pańskiego i złożyć ofiarę kadzenia. A cały lud modlił się na zewnątrz w czasie kadzenia. Naraz ukazał mu się anioł pański stojący po prawej stronie ołtarza kadzenia. Przeraził się na ten widok Zachariasz i strach padł na niego. Lecz anioł rzekł do niego: nie bój się, Zachariaszu, twoja prośba została wysłuchana. Żona twoja Elżbieta urodzi ci syna, któremu nadasz imię Jan. Będzie to dla ciebie radość i wesele. I wielu z jego narodzenia cieszyć się będzie. Będzie bowiem wielki w oczach Pana. Wina i sycery pić nie będzie i już w łonie matki napełniony będzie Duchem Świętym. Wielu spośród dzieci Izraela nawróci do Pana Boga. On sam pójdzie przed nim w duchu i mocy Eliasza, żeby serca ojców nakłonić ku dzieciom, a nieposłusznych do usposobienia sprawiedliwych, by przygotować Panu lud doskonały. Na to rzekł Zachariasz do anioła: po czym to poznam? Bo ja jestem już stary i moja żona jest w podeszłym wieku. Odpowiedział mu anioł: ja jestem Gabriel, który stoję przed Bogiem, a zostałem posłany, aby mówić z tobą i oznajmić ci tę wieść radosną. A oto będziesz niemy i nie będziesz mógł mówić, aż do dnia, w którym się to stanie. Bo nie uwierzyłeś moim słowom, które się spełnią w swoim czasie. Lud tymczasem czekał na Zachariasza i dziwili się, że tak długo zatrzymuje się w przybytku. Kiedy wyszedł, nie mógł do nich mówić i zrozumieli, że miał widzenie w przybytku. On zaś dawał im znaki i pozostał niemy. A gdy upłynęły dni jego posługi kapłańskiej, powrócił do swojego domu. Potem żona jego Elżbieta poczęła i pozostawała w ukryciu przez pięć miesięcy i mówiła: tak uczynił mi Pan wówczas, kiedy wejrzał łaskawie i zdjął ze mnie hańbę w oczach ludzi. Oto słowo Pańskie.
Chwała Tobie,
Usiądźmy na chwilę. Duchu Święty, który przenika serca i umysły nasze, dodaj nam ochoty i zdolności, aby ta nauka była dla nas pożytkiem doczesnym i wiecznym. Przez Chrystusa, Pana naszego.
Amen.
Modlitwą za zmarłych przyzywajmy ich wstawiennictwa. Dobry Jezu, a nasz Panie,
Daj im wieczne spoczywanie.
niech odpoczywają w pokoju wiecznym.
Amen.
Kobiety z dzisiejszych czytań, które były już w podeszłym wieku, niepłodne i nie rodziły, dzięki Bożej interwencji rodzą i są matkami. Dla Boga bowiem nie ma nic niemożliwego. To jest wielka metafora życia wewnętrznego, życia duchowego. Jest coś takiego jak duchowa starość, duchowa niemoc, bezpłodność, to, że nie potrafimy, nie umiemy kochać. Nie potrafimy, nie umiemy na miłość odpowiedzieć miłością. Brak nam inicjatywy. Pan Bóg zawsze jest twórczy, w tym sensie zawsze młody. Wciąż i wciąż wychodzi nam naprzeciw z inicjatywą miłości, żeby nam powiedzieć, że miłość w naszym życiu jest możliwa. Nawet gdyby to życie w oczach ludzkich i w naszych własnych oczach wyglądało, że jest już stare, zużyte, bezpłodne.